Metoda liczb oczekiwanych. Jest to metoda związana z liczbami, które powinny wypaść w najbliższym losowaniu. Tutaj jest oparta głównie o program Multi Liczby 2.16a, gdyż najłatwiej po prostu tam dobrać liczby oczekiwane w specjalnej zakładce, tak jak widać na filmie. Te liczby są oczywiście przekopiowywane do tabeli w Excelu. W opcjach, gdzie jest wpisane tak, to są oczywiście trafienia, co widać po pozycjach określonych. W tej metodzie używam 21 pozycji, gdyż średnia trafialność w liczbach oczekiwanych przy programie Multi Liczby 2.16a to jest właśnie 21 liczb. Oczywiście czasami się zdarza więcej tych liczb, ale ja skupiam się tylko na tej ilości trafień. Jak widać po tabeli, trafień w tych 21 pozycjach może być od 3 nawet do 9. Z kolorami sobie oznaczam wcześniejsze czasy oczekiwania. Najciemniejsze kolory oznaczają najdłuższy czas oczekiwania wejścia danej pozycji liczb. Jaśniejsze oczywiście aż do zielonego to są najwcześniejsze wejścia pozycji liczb. Jak widać po tabeli liczby wchodzą w sposób różny, taki schodowy czasami. Wszystko oczywiście, żeby trafić daną opcję, wymaga głębszego przemyślenia, analizowania poprzednich pozycji, porównywania, także z tabelą par liczb. Tak wygląda przykładowo tabela par liczb. Oczywiście są to pary nie tyle samych liczb, co pozycji w tabeli, czyli biorę na przykład pozycję drugą z 17, czy trzecią tam z 10 i tak dalej, i tak dalej. I na podstawie ilości losowań, ile oczekuje dana pozycja, no staram się dobrać takie te pary, które no, najdłużej oczekują. Oczywiście opieram się też na ostatnich 10 wejściach danej pary. Akurat na filmie jest taka sytuacja, że tu jeszcze nie miałem tej tabeli w pełni wypełnionej. Tu można zastosować później oczywiście określone tabele progresywne od tabel dla trzech liczb poprzez tabelę dla pary liczb, także tabelę dla pięciu liczb. Wszystko wymaga oczywiście czasu. Tutaj są założone pewne założenia przy pięciu liczbach, że wejdzie ich przynajmniej Dwie czwórki w 60 oczywiście losowaniach i około 12 trójek. Oczywiście sobie tak to mniej więcej wyglądają trafienia. Jak widać, multi, multi, no dość często trafia się trójki. Tutaj 3 z 5 liczb to jest dość częsta sytuacja. Dlatego korzystne jest czasami gra na 3 liczby. Niestety no, ciężej jest z trafieniem ilości liczb powyżej 4, czyli 5 czy 6. No to wszystko wymaga oczywiście określonego zaangażowania, określonej techniki. Tak więc tak to mniej więcej wygląda, jeśli chodzi o trafialność. Tutaj mamy na przykład trafioną czwórkę z poprzednich losowań. Jak widać, no niewiele zabrakło. Tutaj liczba 6 była na przykład zamiast piątki. Gdyby trafiła się wtedy szóstka, no to byłoby trafienie 5 liczb, ale tutaj nie ma co gdybać, po prostu ta technika no, wymaga no, jeszcze dopracowania, jak zresztą każda technika, i określenia, które pozycje w danym dniu, przed danym losowaniem są najbardziej optymalne. Na filmie oczywiście tak w skrócie przedstawiam, w jaki sposób powstaje też tabela. Dodaję po prostu kolejną kolumnę. Sprawdzam wyniki losowań w kolejnym losowaniu. Akurat w tym przypadku ja biorę pod uwagę ostatnie 5 losowań i na nich się skupiłem. Tu oczywiście jest szóstka pokazana, bo w ten sposób pokazuje program multiliczby. I sobie zaznaczam na czerwono trafienia w kolumnie liczbowej tych liczb, które weszły. Tu mam o tyle ułatwione w programie multiliczby, że po prostu poprzednie trafienia mam oznaczone jako tak i nie muszę tego wyszukiwać z wynikami. Także oznaczając sobie w ten sposób mam kolumnę przygotowaną do naniesienia jej do tabelki tutaj kontynuowanej, że tak powiem, kolumny. Sposób naniesienia ich jest bardzo prosty. Niestety jest to wszystko oczywiście czasochłonne, bo samo wypełnienie kolumny to jest jeden tylko z elementów wymaganych przy tej metodzie.
No i to trzeba robić oczywiście po każdym losowaniu osobno. Jak widać, no ilość tutaj trafionych liczb akurat jest 6, także jest to taka optymalna opcja. No, dzięki tej opcji można wytypować w miarę szybko parę, ewentualnie 3 liczby. Gorzej właśnie z większą ilością liczb. No i oczywiście tutaj uzupełnienie odległości aktualnych. Tak to wygląda ręcznie oczywiście. No można w przyszłości ewentualnie może ktoś pomyśli o stworzeniu takiego programu komputerowego, który będzie się zajmował wyliczaniem tego za nas i uzupełnianiem takiej tabelki. Oczywiście trzeba też nanieść liczby aktualne, bo te liczby się zmieniają. Tutaj też nie ma problemu, po prostu przesuwam losowanie na aktualne wyniki i je sobie kopiuję. Czyli wpisuję je do kolumny, a potem mogę analizować oczywiście aktualne pozycje liczb i próbować wytypować takie, które no, mają największą szansę na aktualne wylosowanie. Kolejny etap to oczywiście uzupełnienie tabeli par na podstawie trafień z ostatniego losowania. Także no, jest tutaj troszeczkę pracy po każdym losowaniu, żeby uzupełnić aktualne dane. No i oczywiście później kolejna praca jest związana już bezpośrednio z wytypowaniem liczb na kolejne losowanie. Ja sobie to oznaczam zawsze liczbę pierwszą na czerwono, żeby po prostu aktualizować po kolei wszystkie pozycje i robię to w sposób tak jak widać na filmie. Tutaj nie ma żadnego jakiegoś wielkiego kombinowania, po prostu sobie metodą kopiuj wklej kopiuję. Wpis numeru losowania redukuje mi aktualny dystans do zera. Tak jak widać tutaj na przykład mamy pozycja 2.10, 55 losowań. Wpisuję w ostatni rekord. Akurat się zdarzyło, że te 55 losowań jest aktualnym rekordową odległością, dlatego ona została też wpisana w kolumnę związaną z rekordami. Oczywiście robię przesunięcie losowań o jedno, ostatnie 11 jest usuwane.
I przechodzę do kolejnej pozycji. Tak to wygląda jak na filmie, także tutaj nie ma już co komentować, tylko trzeba obejrzeć i zobaczyć, na jakiej zasadzie to jest zrobione. Tu na przykładzie kolejnego niejako losowania można zobaczyć, na jakiej zasadzie te liczby też się pojawiają po prostu w samej kolumnie. Oczywiście po zakończeniu wszystkich nanoszonych zmian uzupełniam sobie liczby w kolumnie, tam gdzie są liczby, z aktualnymi liczbami faktycznie oczekującymi w tabeli. Po prostu ułatwia to później wytypowanie liczb, także łączenie jakichś tam innych metod przy doborze tychże liczb. Metoda jest interesująca, tylko tak jak mówiłem, jest to metoda dość czasochłonna, jeżeli chodzi o uzupełnianie danych. Potem oczywiście próby wyszukania par, które powinny wchodzić z tytułu chociażby takiego, że w 10 losowaniach w stosunku do innych par miały mniejszą ilość pojawienia się, ale to jest związane akurat z tym, że tabelkę mam tutaj na tym filmie akurat jeszcze nie uzupełnioną w całości. Natomiast mając już pełne dane, no wtedy trzeba się opierać na aktualnych pozycjach, na sposobie wchodzenia na wytypowaniu możliwych kolejnych pozycji i oczywiście sobie wyznaczaniem tychże pozycji. Ja na przykład sobie zaznaczam na zielono możliwe powtórki pozycyjne, ewentualnie możliwe po prostu liczby, które podejrzewam, że powinny się pojawić. Oczywiście im szersza ilość stosowanych metod, tym dokładniejsze trafienia, ale tak jak mówiłem, technika jest ciekawa, tyle że oczywiście wymagająca poświęcenia sporej ilości czasu na wyłowienie z tych 21 pozycji liczb takich pięciu, które akurat wejdą. Pod warunkiem oczywiście, że wejdzie minimum 5 pozycji liczb albo więcej oczywiście. Wszystko to, co zauważam, odnotowuję sobie jak zwykle w notatniku. Osobno notuję pozycje oczekujące, czyli te, które mają największą odległość. Osobno notuję powtórki, które mogą się pojawić pozycyjne. Po na przykład jakimś dłuższym okresie czasu dana para ma szansę na szybszą powtórkę. I oczywiście stosuję to też do aktualnych pozycji danych liczb i sposobów, w jakie one wchodziły. Tu akurat na tym szkoleniowym filmie wykorzystuję tak zwane puste pozycje, które wskazują na to, że dana para no jeszcze powinna nadrobić w stosunku do innych par swoje wejścia. Oczywiście to się nie dzieje od razu i to też wymaga pewnego czasu, żeby to nastąpiło, ale jest to pewnego rodzaju podpowiedź do momentu uzupełnienia kompletnego tabeli, na które pozycje warto zwrócić uwagę.
Dodatkowo próbuję oczywiście znaleźć pozycje łączone, czyli takie, które występują na przykład duże odległości w kilku parach i te pary się jakoś łączą ze sobą, że mają na przykład wspólną liczbę, która jest w danej parze również odległa. Przez co tworzę z dwóch odległych parek na przykład trójkę, a później docelowo 5 albo i 6 liczb, jeżeli próbuję grać na większą ilość liczb niż powiedzmy 2-3. Oczywiście no, wszystko wymaga sporej ilości zaangażowania tutaj analitycznego. Nie jest łatwo nawet przy takiej ilości parek znaleźć te, które faktycznie wejdą. No, liczby są zmienne, wchodzą, liczby oczekiwane oczywiście mają to do siebie, że wchodzą, natomiast wchodzą różną ilością, w różnym losowaniu i gra tą metodą wymaga no, sporego zaangażowania czasowego. Tu też nie można liczyć na wyniki od razu w dwóch, trzech kolejnych losowaniach, tylko czasami w 10 albo i 20, a nawet w 50. Także po prostu no to też trzeba brać pod uwagę. I oczywiście jak każda technika no, wymaga ćwiczeń, wymaga dotarcia, wyłapania tej metody, która jest najbardziej korzystna z zastosowaniem tej techniki. Tu jak widać na filmie, po prostu przykładowo wybrałem 4 pozycje liczbowe, w sumie 5 pozycji liczbowych, które teoretycznie powinny wejść. Ze względu na pary tych pozycji, ze względu na ułożenie aktualne w tabeli, na odległości, sposób wchodzenia i tak dalej, i tak dalej.
Tak jak mówiłem, to wszystko wymaga dotarcia techniki, douczenia się jej i prawidłowego zastosowania z użyciem tego narzędzia. Po rozpisaniu oczywiście pozycji liczb zamieniam je na liczby. Też tutaj akurat w pozycję wpisałem same pozycje, czyli pozycję pierwszą, czwartą, ósmą, siódmą, ósmą, 21. Potem je zamieniam na aktualne liczby, które sobie wpisałem w kolumnie liczby i mogę w tym momencie próbować niejako sobie, tu oczywiście testowo tylko zrobiłem tak na pokaz, w jaki sposób typowałem. Akurat jak widać, z uwagi na to, że nie spojrzałem, jakie faktycznie wyszły wyniki, moje trafienia tutaj oscylowały na poziomie 3 z 5. Także no, klasycznie średnia ilość stypowań weszła. No jest to, mówię, wszystko wymaga doskonalenia, ćwiczeń, no i złapania odpowiedniego oczywiście momentu na to, żeby zastosować tą technikę. Tu jeszcze pokażę, jak wygląda sytuacja po losowaniu, czyli po wpisaniu tego najnowszego, tych najnowszych wyników losowania. Tu oczywiście po skopiowaniu na stronie z wynikami, tutaj korzystałem ze strony Multipasco. Sytuacja oczywiście od razu nam się pokaże w liczbach oczekiwanych, jak to wygląda.
Tu losowanie zostało dopisane do wyników i możemy w tej chwili przejść i przeanalizować, jak sytuacja wygląda po tym losowaniu. Tu oczywiście sobie sprawdzam poprzez cofnięcie numeru jednego losowania i mamy wyniki trafienia pozycji pierwszą, trzecią, ósmą i tak sobie też to zapisuję. O, to jak widać tutaj w kolumnie trafień pierwsza, trzecia, ósma, czyli już widać, że tylko tutaj akurat dwie zostały liczby trafione. Weszły na tą chwilę 3, 4, czwarta pozycja to jest 15. pozycja i ostatnia jest 21, czyli w sumie weszło 5 pozycji. No niestety z tych 5 pozycji przy moim wyborze moich 5 zostało trafione tylko 3 pozycje. Tak więc no wiadomo, że im większa ilość trafień w kolumnie, no tym większa szansa, że nasza ilość wytypowanych liczb wejdzie. Oczywiście większa ilość tych naszych wytypowanych liczb. I tak na szybko widać, w jaki sposób to zostało przeze mnie dopisane do kolumny. Oczywiście uzupełniam sobie dystans, a potem już będę uzupełniał na nowo wyniki aktualne, czyli jakie liczby oczekiwane są na tę chwilę w tej kolumnie aktywne, można powiedzieć. Tak ta metoda wygląda. Dziękuję bardzo.